Wielkopolska Odnowa Wsi 2020+ to program wsparcia finansowego sołectw oraz małych miast z terenu województwa wielkopolskiego, które chcą się rozwijać, aktywizować lokalną społeczność i poszerzać swoje horyzonty. Takim sołectwom od 2009 roku pomaga samorząd województwa wielkopolskiego, który co roku rezerwuje środki na dofinansowywanie inicjatyw sołeckich.
Od kilku lat nagradzamy, wyróżniamy tych, którzy są najaktywniejsi. Ta aktywność wyraża się w różny sposób, bo mam na myśli wdrażanie Funduszu Sołeckiego, ale również korzystanie ze środków zewnętrznych, zarówno tych z Unii Europejskiej, ale przede wszystkim tych środków z Wielkopolskiej Odnowy Wsi, z tych czterech konkursów dotacyjnych, które wdrażamy. Wyłaniamy tych, którzy się wyróżniają i mamy w skali województwa 42 wyróżnienia, dla części południowej Wielkopolski 14. Jeśli chodzi o nagrodzonych, to mamy 37 sołectw, 12 z południowej Wielkopolski.
Tegoroczne rozstrzygnięcie ósmej edycji konkursu Aktywna Wieś Wielkopolska dla południowej części województwa odbyło się w Liskowie w powiecie kaliskim. Wyróżnienia trafiły do 14 sołectw, tytuł laureata konkursu oraz nagroda pieniężna w wysokości 5000 zł powędrowały do 12 miejscowości.
Nagrodzeni otrzymują nagrodę w wysokości 5000 zł do wykorzystania w sołectwie, ale też pokazujemy innym, którzy dopiero wchodzą na tą drogę swojej aktywności, że można wiele zrobić, jeśli ma się pomysł, można wiele zrobić, wiele zmienić w swojej miejscowości, jeśli ma się pomysł, strategię rozwoju, jeżeli można pozyskiwać środki i widzimy, że to się udaje, bo przecież tych projektów, które zrealizowaliśmy w Wielkopolsce dzięki środkom z budżetu województwa, mamy już prawie 3000.
Myślę, że dzięki temu, że mamy taki piękny obiekt, w którym teraz jesteśmy, pan marszałek zaproponował nam, żeby ta impreza tym razem odbyła się tutaj u nas w Liskowie, także jesteśmy zaszczyceni.
Dla laureatów to docenienie ich ogromnego zaangażowania w rozwój swojej małej ojczyzny. Z dumą wymieniają najnowsze inwestycje, które pojawiły się na ich terenie.
To sołectwo Pyczek w gminie Lisków w powiecie kaliskim, sołectwo Stara Kuźnica w gminie Doruchów, sołectwo Łęka Opatowska z powiatu kępińskiego, sołectwo Wielowieś w gminie Sieroszewice, sołectwo Książenice w gminie Grabów nad Prosną z powiatu ostrzeszowskiego, sołectwo Piątek Wielki w gminie Stawiszyn, sołectwo Górka w gminie Kobylin oraz sołectwo Osiny w gminie Kępno.
Mamy bardzo ładne otoczenie, mamy dużo zieleni, lasów, zdrowe powietrze na pewno. Z dala od drogi jest nasza świetlica. Jest zagospodarowana w miarę możliwości naszych, w miarę możliwości pani wójt, jest wyremontowana.
Zmodernizowaliśmy sanitariaty, klatkę schodową, pomieszczenie magazynku. Dzięki temu te pomieszczenia nabrały pięknego, funkcjonalnego wyglądu w naszej remizie Ochotniczej Straży Pożarnej.
Powstał piękny plac zabaw ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, powstała świetlica środowiskowa.
To jest plac zabaw dla dzieci, zostały zakupione nowe huśtawki dla dzieci i mamy w tej chwili również kostką brukową wybrukowany teren jakby wokół sali ludowej.
Nagrodę finansową otrzymało również sołectwo Wierzbno w gminie Odolanów z powiatu ostrowskiego, sołectwo Czartki, gmina Żelazków w powiecie kaliskim, sołectwo Kobyla Góra w powiecie ostrzeszowskim, a także sołectwo Szymanowice w gminie Gizałki, powiat pleszewski.
Takie naszym dzieckiem, kiedy zostałem już sołtysem, to na pewno było zagospodarowanie terenu wokół świetlicy wiejskiej w Wierzbnie. To była taka nasza perełka i właśnie 2 lata z rzędu korzystaliśmy z Pięknieje Wielkopolska Wieś. I właśnie dzięki tym środkom, który dostaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego, mogliśmy spełniać tak naprawdę marzenia swoje i mieszkańców. I z tego bardzo, bardzo się cieszymy.
Bardzo sportowo jesteśmy wioską. Mamy MMA, chłopacy z OSP bardzo to czynnie prowadzą. Sołectwo wzięło się za fitness. Powstała również przy Ochotniczej Straży drużyna młodzieżowa. Jesteśmy ogólnie przy inwestycji stawu naszego wioskowego.
Nie ukrywajmy, że sołectwo, cała gmina Kobyla Góra, a tutaj mówimy o sołectwie Kobyla Góra, te nasze działania, które były w ostatnich latach, zostały docenione. Ja się bardzo cieszę, że tutaj pan marszałek docenił i kapituła doceniła te wszelkie starania, które właśnie sołectwa, grupy odnowy wsi, ale również wchodzą w to różne stowarzyszenia, koła gospodyń wiejskich, integrują się po to, żeby te sołectwa piękniały.
Taką perełką miejscowości jest właśnie park w Szymanowicach i to on wymaga cały czas pewnego rodzaju doinwestowania, ale również jest to już piękne miejsce, z którego mogą korzystać mieszkańcy całej gminy i nie tylko.
Zmiana jest widoczna, bo to jest zmiana związana z wykorzystaniem różnych środków, ale jeśli chodzi o Wielkopolską Odnowę Wsi, to prawie 3000 projektów, 75 milionów złotych z budżetu województwa na ten cel już przeznaczyliśmy. To są 4 konkursy dotacyjne. Ten najpopularniejszy to Pięknieje Wielkopolska Wieś. Obecnie można otrzymać wsparcie do 70 tysięcy złotych na projekt i on cieszy się największym zainteresowaniem, ale jest również konkurs tak zwany zakupowy Odnowa Wsi szansą dla aktywnych sołectw, też cieszący się olbrzymim zainteresowaniem. Konkurs dla organizacji pozarządowych Nasza Wieś naszą wspólną sprawą, kierowany do tych organizacji, które funkcjonują, rozwijają się. Tutaj często te środki trafiają na zakup instrumentów dla zespołów i orkiestr, strojów dla zespołów. To wsparcie jest do 12 tysięcy złotych i po raz pierwszy uruchomiliśmy konkurs Wielkopolska wspiera gospodynie wiejskie. Przerósł on nasze oczekiwania, mieliśmy tylko 1 000 000 złotych, a ponad pół tysiąca wniosków, ale to pokazuje, że ta aktywność jest coraz większa i za to dzisiaj dziękujemy i nagradzamy tych najaktywniejszych.
A wieczór uświetnił niezawodny Jerzy Kryszak.
2 dni temu kolega mówi, przychodzi jakiś nauczyciel, mówi, jakiś nauczyciel, przychodzi do mnie, mówi, jakiś nauczyciel skierował tego dzieciaka do mnie z ojcem, żeby go pociągnąć z matematyki. Ma 10 lat. I mówi tak, akurat coś tam było, mówi, i mówi, to ja włączę telewizor, akurat byłeś ty, coś gadałeś. A ten dzieciak mówi 10 lat, mówi tak, o, Pitagoras. Pitagoras nagle?